Witajcie, drodzy przyjaciele, w kolejnym weekendzie mojej pierwszej trasy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Tym razem yy, padło na Rouen. To jest dosyć znana miejscowość historyczna, bo to jest stolica Normandii przede wszystkim. Tutaj była więziona, torturowana i ostatecznie spalona na tutejszym rynku Joanna d'Arc. Wszyscy wiecie, kto to był. No i pójdziemy trochę jej śladem. Ja już tu byłem kiedyś, ale że tutaj niedaleko miałem rozładunek i, i, i załadunek będę miał potem na Słowenię, więc musiałem zostać w tej okolicy, więc postanowiłem jeszcze raz tę Rouen odwiedzić, bo nie nagrywałem wcześniej. Także jeszcze podzielę się tym miastem z wami. Zapraszam do Rouen.
Rouen to położona nad Sekwaną historyczna stolica Normandii, która pomimo sporej odległości od morza posiada status jednego z najważniejszych francuskich portów. W najstarszej części miasta zachowały się wspaniałe gotyckie kościoły oraz liczne zabytki z wielokolorowymi domami szachulcowymi na czele. Na odwiedzających Rouen czekają również muzea najwyższej klasy oraz miejsca związane z Joanną d'Arc. Miłośnicy impresjonizmu kojarzą Rouen z projektem Moneta, który zamieszkał na wprost tutejszej katedry i namalował ponad trzydzieści jej wizerunków, za każdym razem o innej porze dnia oraz w innym świetle. Katedra Najświętszej Marii Panny w Rouen, inaczej Katedrale Notre-Dame de Rouen, należy do najbardziej intrygujących gotyckich świątyń we Francji. Jako ciekawostkę powiem Wam, że jest to najwyższy kościół we Francji. Wyższa wieża ma sto pięćdziesiąt jeden metrów wysokości. Jest to czwarty co do wysokości kościół na świecie, a zarazem trzeci w Europie. W latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt był to najwyższy budynek na świecie.
Pierwszy kościół powstał na tym obszarze już w czasach starożytnych. Źródła notują jego rozbudowę w siódmym wieku. Najprawdopodobniej świątynia ta została zniszczona lub uszkodzona podczas ataku wikingów w dziewiątym wieku. Co ciekawe, przywódca najeźdźców Rollo, znany również z serialu Wikingowie, został tu ochrzczony, a po śmierci pochowany. Katedra była świadkiem wielu historycznych wydarzeń. Sprowadzono tutaj i pochowano serce króla Anglii i krzyżowca Ryszarda Lwie Serce. W tysiąc czterysta trzydziestym pierwszym roku na oddalonym o około pięćset metrów od świątyni placu targowym spalono Joannę d'Arc, późniejszą świętą kościoła, której proces odbywał się w sąsiadującym z katedrą pałacu biskupa. Oprócz tego pochowano tu jeszcze jednego króla Anglii, Henryk Plantagenet, zwany Młodym Królem, król Anglii, książę Normandii, hrabia Andegawenii i Maine.
Niesamowite doświadczenie jest zobaczyć grób, a raczej miejsce, w którym pochowane jest serce znanego na całym świecie króla Ryszarda Lwie Serce. To dzisiaj trzeba będzie coś poczytać o nim.
Normanowie, jak określano zasymilowanych wikingów, założyli na północy dzisiejszej Francji własne księstwo zwane Normandią, na stolicę którego wybrali właśnie Rouen. Średniowieczne losy miasta były ściśle splecione z dziejami ówczesnej Anglii. Ostatecznie to pochodzący z Normandii Wilhelm Zdobywca przekroczył w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku kanał La Manche, a następnie podbił krainę synów Albionu. Podczas bombardowań w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku historyczna część Rouen znacznie ucierpiała, ale wiele zabytków przetrwało, a innym, w tym katedrze, udało się po wojnie przywrócić dawną świetność.
Teraz zobaczyć wieżę, w której była więziona Joanna d'Arc. Więziona i torturowana, biedna. Ale troszkę zgłodniałem i bagieteczkę trzeba było sobie kupić i zjeść i się posilić. To zawsze, zawsze jak we Francji jestem, to bagietki są zawsze.
Prawdziwa miłość na zawsze. Naprawdę powiem wam szczerze, że w Polsce, ja się nie uprzedzam, ale, ale naprawdę w Polsce nie umieją robić bagietek. Tutaj nawet w, na stacji benzynowej są lepsze niż w najlepszej piekarni w Polsce. Szczerze. Zupełnie inna, zupełnie inny sposób przygotowania. No nic, ale Francuzi nie umieją schabowych dobrych robić.
Wieża Joanny d'Arc wznosi się na wysokość trzydziestu metrów z wapiennymi murami o grubości czterech metrów i czterema piętrami. Dla odwiedzających dostępne były tylko dwa z nich. Położona na obrzeżach historycznego centrum okrągła wieża Joanny d'Arc Tour Jeanne d'Arc to ostatnia pozostałość po średniowiecznym zamku wzniesionym przez Filipa drugiego Augusta w pierwszej dekadzie trzynastego wieku. To właśnie w tej twierdzy przetrzymywano i boleśnie torturowano najsłynniejszą francuską męczennicę. Zachowana budowla ma charakter wieży mieszkalno-obronnej typu donżon. Obecnie w jej wnętrzu mieści się escape room, ale w weekendy możemy ją zwiedzić bez brania udziału w grze.
Udało mi się dostać do środka.
Don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Już po zwiedzaniu tej wieży bilet dwa pięćdziesiąt kosztował. Także niewiele, ale też niewiele było. Można zobaczyć dwie sale na pierwszym i drugim piętrze z wystawami zupełnie niezwiązanymi z czasem, z czasami Joanny d'Arc. Wystawa z drugiej wojny światowej, jakieś niemieckie czołgi na mapach, jakieś coś tam. Także zupełnie niezwiązane z tym. No, przybyłem, zobaczyłem, idę dalej.
Powoli wracam. Jeszcze zajdę do Lidla po jakieś zakupy na jutro i na pierwsze dni tygodnia kolejnego. Ale pogoda jest... Niby nie pada, ale ja, ja bym tak długo nie mógł żyć w takiej pogodzie. W Polsce aż tak często tego nie ma, a tu jak do Francji przyjeżdżam, to bardzo często jest takie zachmurzone niebo. Nie wiem czemu. Ale kocham Francję, nie? Ja tu lubię być i lubię tu przyjeżdżać do Francji, do Italii i do Hiszpanii. Tylko żeby ta pogoda się po prostu trochę lepiej sprawowała. No dobra. A jutro gdzieś tam na tamte wzgórza będziemy szli, bo tam też coś fajnego. Jakiś pomnik Joanny d'Arc jest. Jakaś wieża, można popatrzeć z góry. Wieża widokowa. No, jest już samochodzik. Zakupy mam, cały plecak. Ledwo się wszystko pomieściło. Możemy iść obiadek zjeść. czternaście kilometrów. Nie za dużo, no ale późno wyszedłem i ta pogoda taka niezachęcająca do spaceru, ale jutro tam pójdziemy w górę, trochę, trochę się namęczymy bardziej. Witajcie, drodzy przyjaciele. Drugiego dnia zwiedzania Rouen. Pogoda jest taka sama. Na szczęście nie pada. Byłem z tamtej strony Sekwany. Musiałem aż trzy, aż trzy mosty minąć. Na trzecim moście dopiero była kładka dla pieszych. Także spory kawał musiałem nadrobić dookoła, ale już jestem po właściwej stronie. I teraz idę tam na to wzniesienie. Tam jest piękny widok, piękny taras, panorama.
I potem tam jeszcze parę innych ciekawych rzeczy będzie. Będzie fajnie. No i zaczyna się wchodzenie. Tam, tam. Nie wiadomo którędy. Ale pójdziemy schodami. Nie po to się schody buduje, żeby po nich nie chodzić.
Chcąc objąć wzrokiem panoramę całego Starego Miasta, wystarczy udać się na szczyt wzgórza Świętej Katarzyny, skąd rozpościera się wspaniały widok na bliższą i dalszą okolicę. To właśnie stąd Monet namalował panoramę Rouen, którą możemy zobaczyć w Muzeum Sztuk Pięknych.
Idziemy jeszcze kawałek dalej tym wzgórzem, bo jest taki fajny monument Joanny d'Arc. Chcę go zobaczyć, a potem będę wracał jeszcze przez takie drugie wzgórze już w stronę miasta, tam się trochę przejdę i, i do auta. No nałaziłem, nałażę się dzisiaj już, mam zrobione prawie sześć kilometrów. Razy dwa to jest dwanaście, no może do dwóch dych dziś dobiję. No i co? Tu jest Aśka, ale stoi plecami odwrócona. A tu zakratowane wszystko. Nie wiadomo, czy można sobie Aśkę zobaczyć od przodu. Zobaczymy. Zejdziemy tu dołem. No niestety Aśki stąd nie widać, czyli buźki nie zobaczymy, czy ładne. Bo tu już są krzaczory, to już trzeba było tam złazić na dół. Nie ma sensu.
No dobra, czas schodzić. Chociaż się nie chce, bo to tak fajnie jest. I wcale wiatr nie wieje tu na górze, jak to zwykle bywa. Więc nie jest zimno. No ale trzeba zejść jeszcze na miasto i powoli wracać do auta, bo jutro się zaczyna normalny dzień pracy niestety. Ale na Słowenię jadę, to będzie ładnie. No i dobra, tyle by było na dzisiaj zwiedzania Rouen. Nie za duże miasto, ale fajna staróweczka. Fajna okolica. Tylko lepiej jakby było lato albo wiosna. Jakby nie trzeba było w tych wszystkich kurtkach chodzić. Myślę, że fajny weekend. Jak na zimę to akurat. A teraz spadam do auta. Zjeść jakiś obiad, żeby zdążyć przed osiemnastą, przed końcem tego, przed rozpoczęciem postu czternastogodzinnego. No i naszykować się, bo jutro o siódmej załadunek i, do, i na Słowenię.
Dotarłem do auta. Na liczniku, na zegarku dziewiętnaście kilometrów z kawałkiem. Jest jasno. Do obiadu jeszcze półtorej godziny. Także dokręcę sobie do, do tych dwudziestu. Wczoraj piętnaście, dzisiaj dwadzieścia, będzie elegancko. pięćset metrów w jedną stronę, pięćset w drugą i akurat kilometr wpadnie. Taki już mój urok.